Kochani, bardzo prosta propozycja na maj. trzydzieści dni z Maryją i Józefem przy Jezusie. Nie jestem w stanie, aby były to modlitwy na żywo, ale każdego dnia będzie umieszczony różaniec z Maryją i Józefem przy Jezusie. W jakiej intencji? W intencji naszych rodzin. Jeżeli macie jakieś konkretne intencje, czy też będą pojawiały się dzień po dniu, uzdrowienia, uświęcenia, przemiany relacji, przemiany małżeństwa, to już pozostawiam Duchowi Świętemu. Na pewno to będzie różaniec odmawiany powoli, nie w pośpiechu. Codziennie jedna część różańca. Intencja rodziny. Napiszcie proszę w komentarzach, czy chcecie. Przybądź wolo Boża i to Ty pokieruj wszystkim nami, modlitwami, naszymi rodzinami i pokaż, czy jest to wolą Bożą, abyśmy wspólnie w maju trwali na modlitwie. Amen.